No cześć. Chcecie księżyca trochę zobaczyć? Pewnie nie chcecie, bo to nudne, co? Słuchajcie, mamy tylu chętnych na spotkanie ogniskowe, że już zabrakło miejsc i będziemy spać na podłodze na materacach. Ale Justynka obiecała, że dla wszystkich podłogowców opowie bajkę na dobranoc. Jeszcze nie wiemy, czy przyjemną, czy straszną, ale na pewno będzie ciekawa. Tak więc przybywajcie, bo naprawdę będzie wesoło, zapowiada się niezła jazda. No to przeróbmy teraz trochę księżyca. Wiecie w ogóle, jak fajnie jest nad jeziorem posiedzieć nocą i pogapić się w księżyc? Ile to myśli przeróżnych przychodzi do głowy. Można pomedytować, pomodlić się, co kto woli. Widzieliście ostatnio na YouTubeku wzmożoną aktywność różnych latadeł na niebie? Ja też przyskrzyniłem coś świecącego, lecącego. Na bank nie jest to samolot, ani helikopter, ani nic z tych rzeczy. Także nie I S S, bo to jest za duże i zbyt wolno leci. Coś bardzo ciekawego, to się porusza. Zaraz to coś przeleci nad księżycem. A potem jeszcze wspomnimy o innych latających obiektach. Patrzmy chwilkę, patrzmy. O, widzicie? Zbliża się w okolice tutaj księżycowe i będzie można zarejestrować, e, jego ruch. O teraz. Chyba widać, co? Leci, to wyraźnie leci, czyli się przesuwa. Co to może być? Samoloty i helikoptery to zawsze mrugają. Mryk, mryk światełkami, a to jest jednostajne światło. Widziałem jeszcze dwa inne obok siebie niesamowite światła, ale nie zdążyłem ich skamerować, więc nie będę was tutaj tumanił. Jest taki bardzo znany youtuber jeden, on ma milionowe wyświetlenia i on przyfilował podczas zaćmienia słońca, przyfilował obiekty przelatujące przy księżycu i słońcu. Tu pomiędzy tymi czerwonymi liniami, mam nadzieję, że będzie to widać, ten przelot. Ale to nie był jedyny i jego kolega też widział. I takie podobne coś jak, jak Kamila nagrała niedawno. Fajne takie robaczki świętojańskie. Ludzie spekulują na różne sposoby, że to jakieś pyłki drzew, albo ptaszki, albo nietoperze, ale nie wydaje mnie się. Teraz wróćmy jeszcze na chwilkę do zaćmienia słońca.
Notice how these lines on these diagonals are fuzzy, and these lines up here are crisp.
Czy wiecie w ogóle, jak cienie wyglądają podczas zaćmienia? Te poziome, poziome cienie są ostre, a te takie bardziej pionowe są nieostre.
So this axis is crisp, fuzzy, fuzzy, crisp. I think that has something to
Tutaj widać to. Ten po lewo Pionowy jest rozmazany, a poziome linie są ostre, wyraźne. I to, i to na dole tam, tak? Ta elka w dół obrócona, nie? Jest rozmazana, a poziome są wyraźne. Bardzo interesujące zjawisko.
Seems like the pinhole effect is getting more dramatic as we get closer.
No i także to, pamiętacie te nasze przygody z durszlakiem, no nie?
You can kind of maybe see the tiny, tiny pinholes are showing.
Jak powstają te cienie rzucane przez dziurki nawiercone.
Um, and if you focus on these as I bring it up, they'll become more and more prominent.
Mieliśmy ze dwa odcinki na ten temat chyba.
And then the Edison pinholes might have been a little too big because they only show when there's a really good distance, and they're kind of blurry, but you can definitely get the effect.
Takie półksiężyce. To zaraz się przekształci w, w piękny wzór, ten napis Edison. Niezwykle interesujące zjawisko.
Very cool. And right now it's also starting to get really dark and kind of spooky.
Fenomenalne wręcz. E, o, teraz, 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 o. Piękne, prawda? Z dziurek zrobiło się coś takiego. Niezwykłe zjawisko. Wracajmy do księżyca teraz. Tutaj siedziałem caluśką noc nad jeziorem. Fajnie było. I zobaczcie, tutaj księżyc już zaczyna wychodzić i mamy oczywiście dobrze znane malutkie lokalne podświetlenie. Maciupkie tylko oświetlenie nieba. I księżyc tutaj już wyszedł i woda go nie widzi. Woda go nie widzi, a tu starszy przypadek, woda go widzi. Będziemy modelować takie sytuacje jeszcze. O. A pamiętacie to najdłuższe molo? Tam była przygoda ze słońcem. Też go woda nie widziała. No i już wyszedł ten księżycuś. Zobaczmy krawędzie. Krawędzie troszkę drygają, a pionowa linia arbuzowa jest niezałamana, ale to jeszcze nic. Za chwilę zobaczymy o wiele lepsze zniekształcenia krawędzi. No i księżyc był bardzo nisko nad ziemią, w ogóle nie wznosił się prawie do góry, tylko podróżował poziomo nad horyzontem. Chmury oczywiście nie dopisały znowu takie, jak powinny być, ale tutaj też jest sytuacja dosyć ciekawa. Jak to w ogóle możliwe, że takie odbicie się tworzy jeden do jednego? Nie powinno coś takiego zaistnieć. Musimy to koniecznie zmodelować i musimy koniecznie łódką popłynąć i to sprawdzić. Koniecznie. Może na zlocie, jak będziemy na tej imprezie foto, może da się popłynąć na jezioro. I spójrzcie tutaj, co się dzieje. No po prostu szaleństwo z krawędzią. Natomiast ta linia arbuzowa pionowa nie ma takich załamań, tak? Takich załamań, jak tworzą się na krawędzi.
Widzieliśmy to już mnóstwo razy, bardzo interesujące, prawda? No, potem pojechałem na drugą stronę jeziora i zaczekałem na wschód słońca, ale nic się nie wydarzyło, niestety. Także znowu trzeba próbować. A tymczasem dziękuję bardzo. Meldujcie się na zlot, przyjeżdżajcie. Trzymajcie się zdrowo i szczęśliwie. Pa, ściskam i buziakuję. Zdrówka, pa.